Cześć kochani. Mamy piątek! Budzimy się, piątek! Taka była piosenka chyba zespołu Otto. Wakacje. Znowu są wakacje. A ja wam mówię, znowu mamy piątek. Super. Zobacz. Dobra, lepiej nie będę śpiewać, bo pouciekacie wszyscy. A co na dzisiaj? O, jak pięknie. No i czegoż chcieć więcej? Mamy tutaj kasę. Kasa na stół, tak? Um, chciałoby się rzec, matko, cóż ja mam dzisiaj za humor. E, <laughs> musicie wybaczyć. E, ale mamy tutaj fechu. Niech to fechu nam przyświeca. Niech to fechu nam tutaj błyszczy. Niech nas tutaj wypełnia nowymi pomysłami, nowymi możliwościami. Niech nas tutaj wspiera, e, niech nas em, rozświetla. Niech przychodzi do nas ta iskra, ten ogień, ta, mm, ta siła i moc kreacji, ta siła i moc potencjału, ten wachlarz, który rozkłada się w pełni i z którego można czerpać. Także ja Wam życzę, żebyście dzisiaj znaleźli um, tą swoją kartę z tego wachlarza, która jest dla Was najbardziej adekwatna, żebyście mogli pójść do przodu, żebyście mogli wykorzystać ten moment a jak najlepiej i żeby ten potencjał, który dzisiaj jest dostępny, był wykorzystany w imię Waszego najwyższego dobra. Miłego piąteczku. Pa!